Cześć, zapraszasz mnie na swoje stanowisko, także jestem.
No cześć!
Jak już jestem u Ciebie, to fajnie by było, jakbyś mnie oprowadził.
No chodź, zapraszam, pokażę ci, co tutaj mamy.
Chętnie wchodzę.
Chętnie wchodzisz? Tutaj mamy... <laughs> Tutaj mamy tak. Jak co roku, jak zawsze, tutaj mamy Solisy. Solis dziewięćdziesiąt, dziewięćdziesiąt jeden koni, Solis siedemdziesiąt pięć, siedemdziesiąt sześć koni i tam Solis sześćdziesiąt.
Dobrze znane nam sprzęty zresztą.
No tak, już parę razy przecież braliście tego Solisa do testów, w sumie nawet i od nas. Tutaj mamy Dongfengi, bo takie mniejsze ciągniki też, też wzbudzają zainteresowanie. Tutaj mamy na przykład Dongfenga dwadzieścia pięć koni z kabiną.
Mhm.
Tutaj obok mamy w sumie to samo, tylko że bez kabiny. Niczym się z, od, niczym innym się ze sobą nie różnią te ciągniki.
E, też dobrze znane nam ciągniki. A może coś nowego macie w tym roku?
Tak, jest nowość, jest nowość, bardzo ważna nowość.
O, bardzo fajnie.
Jest to, są to ciągniki Hanwo.
O.
Z Hanwo już nagrywaliście, przecież już się widzieliśmy, wtedy Cię właśnie też zaprosiłem. Mamy Hanwo dwieście pięćdziesiąt cztery E.
Mhm.
E, mamy, mamy też Hanwo tutaj, Hanwo z ładowaczem, bez kabiny, tylko z takim dachem. Też sobie by się sprawował na jakieś takie ogrodowe sprawy, tak jak podobno tego Dongfenga. Jak widzisz, nie ma kabiny, tylko ma taki daszek. Yy, tutaj mamy Hanwo pięćset cztery B.
Mhm.
Trochę większy, gabarytowo podobny do naszego Solisa. I też w sumie mocą podobny. Ten ma pięćdziesiąt koni. To taki podobny, podobny do sześćdziesiątki, no.
Czyli porównywalnie. Porównywalnie do sześćdziesiąt.
I też mamy kolejne Hanwo.
Mhm.
Już ostatnie. Hanwo siedemset cztery B, to ma siedemdziesiąt koni. Podobny do siedemdziesiątki piątki.
Czyli to jest taki odpowiednik Solisa S siedemdziesiąt mniej więcej.
No, prawie to samo. Gabarytowo podobne. Tak samo. I co? Hanwo pierwszy raz pokazujemy na targach. Ogólnie tak, publicznie, bo dopiero z nimi zaczynamy.
Mhm.
I według mnie Hanwo ma szansę stać na równi z Solisem.
Jestem bardzo ciekaw tego, jak będzie sobie radzić, a teraz pozwól, że rozgoszczę się i zobaczę, co tutaj macie tak po swojemu.
Proszę bardzo.
Zaczniemy od Solisa. Co prawda w Solisie już siedziałem, ale zerkniemy, jak to wygląda, skoro mamy już kluczyki. Je... Solis S sześćdziesiąt nie jest zbyt duży, ale według mnie jest wystarczający na większość potrzeb. Fajne jest to, że od razu mamy podłokietniki, doceniam takie rzeczy w ciągnikach. Jest też oczywiście blenda. Super sprawa. Nie ma nic lepszego niż to. W Solisie na plus mamy to, że mamy panel klimatyzacji, co jest przydatne przy upałach, włączamy sobie klimatyzację i nie martwimy się pogodą.
O. Trzeba zamknąć ciągnik. Mam tutaj też taką ciekawostkę, jest to starsza wersja Dongfenga, którego już dobrze znamy, pod marką Prokmar. Kabina jest wykonywana w Polsce. Już jesteśmy przy nowszym Dongfengu, który kabinę ma wykonywaną w fabryce i tak wychodzi on z fabryki. Jestem na stanowisku z Dongfengami, zobaczyłem Hanwo, a że był ostatnio u nas na kanale, no to postanowiłem, że go zobaczymy i sprawdzimy, jak on tutaj sobie stoi i wygląda. Słyszałem o nich bardzo dużo dobrych rzeczy, takich jak, że jakość dobra, cena dobra, także co, trzeba zobaczyć i zobaczymy, jak to wygląda. Hanwo co prawda było już u nas na kanale, ale i tak uważam, że jest to bardzo ciekawy ciągnik. Zresztą teraz wsiadłem i nawet zobaczyłem, że na podłodze mamy wygłuszenia. Sprawia to wrażenie bardzo miękkiego, fajnego materiału i myślę, że te wygłuszenia na pewno poprawia komfort pracy przez po prostu większą ciszę w kabinie, co jest na pewno ważne i na pewno trzeba na to zwrócić uwagę, bo jest to duży plus. Z innych fajnych plusików jest oczywiście blenda, moja ulubiona sprawa w ciągniku. Jest panel klimatyzacji, co jest bardzo przydatne w lato. Prosty system sterowania oświetleniem. Także co, wszystko pod ręką i wszystko to, co najważniejsze. A teraz mniej gabarytowo ciągniki. Przyszła pora na Dongfenga. To co, zerknijmy, jak to wygląda. W Dongfengu od razu to, co zauważam, to jest to, co lubię, czyli podłokietniki. Miejsca jest bardzo w porządku, wszystko jest raczej w takim miejscu, do którego każdy jest przyzwyczajony i jest to wszystko w takich standardowych miejscach. Jest bardzo przejrzyście i myślę, że bardzo prosto, a wiele osób na pewno to ceni.
A właśnie, a propos jakości. Jakość najlepiej sprawdzić samemu, więc jako firma S-Agro chcemy oficjalnie ogłosić, że możemy wypożyczyć Wam ciągniki Hanwo na trzy dni. Jedynym warunkiem, jaki rolnik musi spełnić, to posiadać na swoim gospodarstwie ciągnik od pięćdziesięciu do osiemdziesięciu koni mechanicznych i, co najlepsze, wypożyczenie pokrywa importer.
Wraz z dostawą, która może wynosić nawet do dwustu kilometrów od naszego biura, które znajduje się w Wyszkowie.
To słuchaj, skoro wy jako importer udostępniacie taki ciągnik, to ja będę jeździł, będę zbierał od nich opinie, zobaczymy, jak ten ciągnik będzie porównywany z ich ciągnikiem, który mają na własnym gospodarstwie, jak Hanwo wypada na tle tych ich sprawdzonych ciągników i zobaczymy, jak Hanwo radzi sobie na naszym polskim rynku.
Nie ma problemu. Jeździ, pytaj, dowiaduj się. Ja jestem pewny ciągników Hanwo.
No to co, ja Was mogę tylko zaprosić tutaj do importera, żeby wypożyczyć taki ciągnik i ja na pewno do Was chętnie przyjadę i zobaczymy, jak te Hanwo daje sobie radę. To co, umowa stoi?
Stoi.
No i super, to mi się podoba.
Ja to już dawno subskrybuję i nawet skomentowałam coś.